Wydźwignął ów głaz prawie pod sam szczyt, gdy wtem skała wyślizgnęła mu się z rąk i spadła z powrotem na dół. Za drugim razem to samo, i za trzecim, i za dziesiątym, tak zawsze. Każdy ten mit słyszał setki razy, czy to na lekcjach polskiego, czy też obstawiam, że częściej, w internecie pod postacią takiego mema. Mimo tego, że mit ten powstał tysiące lat temu, to trzeba przyznać, że Grecy jednak mieli łeb na karku, albowiem motyw powtarzalnej, żmudnej, nie dającej żadnych rezultatów pracy można przyrównać do naprawdę wielu dziedzin życia, na przykład do codziennego golenia się przez mężczyzn, bo niestety niektórym osobom rośnie zbyt szybko broda, na przykład mi, ale <laughs> wracając, do geografii świata przyrody też można go przyrównać, bo nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim jak cykl Penka, który na swój sposób jest taką syzyfową pracą. Cykl Penka, nazywany również modelem Penka, to koncepcja geomorfologiczna opracowana przez niemieckiego geografa i geomorfologa Waltera Penka na początku dwudziestego wieku. Model przedstawiony przez Penka w ciekawy sposób opisuje, jak ewoluuje krajobraz wokół nas, a słowo ewoluuje bardzo trafnie opisuje ten cykl. Ale zamiast podawać Wam jakąś suchą definicję, czym jest cykl Penka, to pozwólcie, że opowiem Wam o procesach, które wchodzą w skład tego cyklu w formie takiej trochę opowieści. A Wy będziecie mieli na sam koniec zagwozdkę, jak to wszystko jest ze sobą powiązane. Zgoda? Zgoda. No i kangurzyście, no to spójrzcie na to bydle. Góra. Takich gór na świecie jest mnóstwo. Znajdują się one na każdym kontynencie i nawet w Polsce mamy parę pięknych pasm górskich. A góry kojarzą nam się z majestatycznością, ogromem, końmi na morskim oku, ale i z nieprzemijalnością. Jednak okazuje się, że nie do końca tak jest. To znaczy tak, góry są piękne i majestatyczne, a debata nad końmi na morskim oku wciąż trwa, ale z tą nieprzemijalnością jest już troszeczkę inaczej. Kielce i Radom. Dwa bardzo lubiące się miasta, które szanują siebie nawzajem, a między nimi nie ma żadnego kwasu. Oby więcej takich miast w Polsce, ale te dwa miasta są od siebie oddzielone pasmem Gór Świętokrzyskich, które są najniższym pasmem górskim w Polsce. Najwyższy szczyt tego pasma ma marne sześćset czternaście metrów nad poziomem morza, a jest nim szczyt Agata, który jest wschodnim wierzchołkiem Łysicy. Tak więc jest to naprawdę niewielki wierzchołek w porównaniu do innych naszych szczytów. Ale gdybyśmy przenieśli się w czasie o skromne pięćset milionów lat wstecz, do okresu kambryjskiego, to byśmy natrafili tam na najstarsze skały osadowe, które za pięćset milionów lat będą tworzyły Góry Świętokrzyskie. A po chwili byśmy się utopili, bo obszar Gór Świętokrzyskich znajdował się wtedy pod wodą, w strefie klimatu umiarkowanego, nie północnego, a południowego. Nawiasem mówiąc, właśnie wtedy nastąpiło pierwsze wypiętrzanie się tych gór, które następnie uległy znacznej erozji.
A gdybyśmy przenieśli się w czasie do okresu karbonu, czyli o trzysta milionów lat wstecz, to byśmy zobaczyli, że najwyższe szczyty tego łańcucha nie miały z sześćset metrów jak teraz, tylko kilka tysięcy metrów. A kilka chwil później byśmy umarli, bo było wtedy o wiele więcej tlenu w atmosferze niż teraz. I tego typu sprawy. Góry Świętokrzyskie są najniższym pasmem górskim w Polsce, ale jednocześnie najstarszym. Przez te wszystkie setki milionów lat pasmo to widziało i przeżyło naprawdę dużo. Widziało ono rozpad i łączenie się kontynentów, śmierci dinozaurów, a nawet przez jakiś czas znalazło się pod wodą. Ale przez te wszystkie lata Góry Świętokrzyskie były i dalej są poddawane bardzo powolnemu procesowi, jakim jest erozja, która z roku na rok skrupulatnie niszczy te góry. Za naszego życia nie zobaczymy nagle, że o, góra jest teraz o dwa metry mniejsza, trzeba szybko zmienić te wszystkie liczby na Wikipedii. Ale w skali geologicznej zmiany te będą jak najbardziej widoczne. Jednak erozja to nie jest jedyny ważny proces, który wchodzi w skład cyklu Penka, bo równie ważny jest proces wypiętrzania się gór. Ojczyzna Yeti, Butanu i Napalmu, to znaczy Nepalu, Himalaje, najwyższe pasmo górskie świata z najbardziej znanym szczytem Mount Everest. Himalaje zaczęły się wypiętrzać plus minus sześćdziesiąt milionów lat temu. I od tamtego czasu z roku na rok obserwuje się rzeczywiste podnoszenie się tego łańcucha górskiego o średnio jeden milimetr rocznie. I powiedziałem rzeczywiste podnoszenie się nie bez powodu, bo Himalaje rosną średnio około dziesięć milimetrów rocznie, ale przez to, że znajdują się one na wysokości kilku kilometrów, to procesy erozji są tu znacznie intensywniejsze, a tempo erozji wynosi aż około dziewięć milimetrów rocznie. Oczywiście te dziewięć milimetrów rocznie to jest średnio dla całych Himalajów, no plus minus powiedzmy. Jedne góry ulegają erozji, a inne się wypiętrzają. No powiedz mi coś, czego nie wiem, proszę. Ale co to ma do tematu odcinka? I tak się składa, że całkiem sporo, bo jak mówiła moja pani od fizyki, w przyrodzie nic nie ginie. Czyli jeżeli góra eroduje, to materiał skalny, z którego zbudowana jest góra, nie może zniknąć tak po prostu jak ojciec, który wychodzi po mleko, ale coś musi się z nim dalej zadziać. I chodzi mi o materiał skalny, a nie ojca. Takowy materiał skalny będzie pomalutku, małymi kroczkami transportowany na niższe wysokości, na których będzie się akumulował. W przemieszczaniu mu się będzie pomagać wiatr, woda oraz siły grawitacji. Ale w końcu kiedyś ten materiał skalny gdzieś zatrzyma się na stałe, na przykład w oceanie, w rzece albo na jakiejś równinie. No powiedzmy, że osiądzie na stałe, bo kiedyś za setki, tysiące czy miliony lat, albo za tydzień, kiedy przyjedzie gang porywaczów piasku i ukradnie połowę piasku z plaży. Ale w końcu co się stanie, że ten okruch skalny, już pewnie sedymentowany, tworzący jakiś piaskowiec czy też inny beton, zostanie znowu gdzieś przetransportowany albo wyniesiony wraz z wypiętrzającymi się nowymi górami i będzie tworzył jakieś nowe pasmo górskie.
I o tym właśnie mówi cykl Penka. Całe obszary były fałdowane, następnie erodowały, a na końcu robotę kończył ocean, który przykrywał swoimi falami jakiś obszar. Ale ocean tylko pozornie zakończył swoją pracę, bo kiedyś ponownie nastąpią ruchy górotwórcze, które rozpoczną proces od nowa. I to jest właśnie esencja cyklu Penka. Wszystko, co się znajduje na Ziemi, jest w powolnym, ale nieustannym cyklu, z którego nie da się wyrwać. I to nie dotyczy tylko cyklu Penka. Istnieje na przykład cykl hydrologiczny, obieg materii organicznej w glebie, łańcuch pokarmowy, który wbrew pozorom nie jest łańcuchem, bo drapieżniki szczytowe po śmierci są zjadane przez inne organizmy, albo jeszcze jakiś inny cykl skalny. Andrzej Sapkowski w książce Wiedźmin Krew Elfów ciekawie opisał to, o czym chwilę temu mówiłem, albowiem pisał on tak. Tam, gdzie dziś piętrzą się góry, będą kiedyś morza. Tam, gdzie dziś wełnią się morza, będą kiedyś pustynie, a głupota pozostanie głupotą. Taka ciekawostka na dziś. Z tych teorii można wyciągnąć jeden szczególnie ważny wniosek. Wszystko w przyrodzie dąży do równowagi. W przypadku cyklu Penka do wyrównania powierzchni Ziemi. Wszystkie procesy na Ziemi, a przynajmniej większość, nieustannie dążą do tego, by powierzchnia Ziemi była całkowicie równa, płaska, ale nie w tym szurskim znaczeniu. Niestety na drodze do tej płaskiej Ziemi stoi jeden przeciwnik, który ciągle niweczy te plany. I tym przeciwnikiem, a raczej przeciwnikami, są ruchy płyt tektonicznych i wulkanizm, które wciąż sprawiają, że pojawiają się nowe skały, rowy tektoniczne i góry. Ale pomimo tego, że wojna ta jest z góry przegrana dla zjednoczonych sił grawitacji i przyciągania ziemskiego, walecznych oddziałów erozyjnej i akumulacyjnej działalności wody i wiatru pod dowództwem generała wody opadowej i niezbyt licznych, ale jakże pomocnych najemników Królestwa Temperatur, którego królem jest amplituda dobowa. Wszystkie te siły będą wspólnie razem walczyły o równą ziemię i nawet czasami uda im się gdzieś wygrać pojedynczą partyzancką walkę. Przykładem takiej zwycięskiej bitwy jest bitwa pod Wielkim Czarnoziemem o wielkie amerykańskie równiny. Siłą akumulacji udało się podbić obszar wielkości dwóch milionów ośmiuset tysięcy kilometrów kwadratowych. Tak więc jest to naprawdę ogromny kawał ziemi. Ale to nie zmienia faktu, że siły płyt tektonicznych i wulkanizmu wraz z pomocą lądolodów, które od czasu do czasu pojawiają się na świecie, są zbyt liczne i potężne, by siły erozji mogły z nimi wygrać. Dlatego Ziemia nigdy, koniec końców, nie będzie równa. Aż się poczułem, jakbym jakąś powieść pisał. Myślicie, że wojna stuletnia trwała długo? Dobre sobie. Ale wbrew pozorom ci, którzy walczą z siłami tektonicznymi, czyli siły wiatru, wody, grawitacji, temperatury, również prowadzą swoje własne wojny domowe. Bo jak to się na przykład dzieje, że wieje wiatr?
W dużym skrócie wiatr jest poziomym lub prawie poziomym ruchem mas powietrza i powstaje on na wskutek różnic ciśnienia atmosferycznego między obszarami. Wiatr wieje od miejsc, gdzie ciśnienie jest wyższe, do miejsc, gdzie ciśnienie jest niższe. Ale dlaczego przez te wszystkie miliardy lat ciśnienie na Ziemi się nie ustabilizowało? I by odpowiedzieć na to pytanie, to trzeba się dowiedzieć, jak powstaje ciśnienie. Tak więc różnica ciśnień lokalnie może być powodowana przez ukształtowanie terenu. Każdy słyszał tę śpiewkę, że wraz z wysokością ciśnienie się zmniejsza i jest to prawda, ale globalnym winowajcą tego, że ciśnienie nie może się wyrównać, jest nasza najbliższa gwiazda – Słońce. No niestety Słońce, wysługując się ciśnieniem, ciągle znęca się nad naszym biednym wiatrem i każe mu lawirować między obszarami. A przy okazji każe mu brać udział w walce z procesami tektonicznymi i ukształtowaniem terenu. Słońce, przestań mi mój wiatr prześladować! Ale w sumie znęcaj się nad nim dalej, bo wiatr daje nam całkiem sporo korzyści, o których nie będę teraz wspominał, bo nie o tym jest odcinek i mi się zwyczajnie nie chce. Te poziome ruchy mas powietrza przemieszczają się od punktu A do punktu B, poprzez to, że Słońce ciągle dostarcza energię cieplną na Ziemię. Wiatr już zawsze będzie zmuszany do przemieszczania się i nigdy nie będzie mógł odpocząć. Ale nie tylko wiatr jest zmuszany przez Słońce do syzyfowej pracy. Podporządkowane Słońcu siły temperatury również są zmuszane do ciągłych walk między sobą w zależności od pory dnia, roku czy lokalnych warunków na Ziemi w postaci ukształtowania terenu. Tak więc nie ma sposobu, by zakończyć tę wojnę. Płyty tektoniczne dalej będą się przemieszczać, wulkany będą dalej eksplodować, wiatr będzie dalej wiał, a temperatura wciąż będzie się zmieniać. Ten mityczny kamień nigdy nie zostanie wniesiony na sam szczyt. No chyba, że stanie się coś, co zmieni wszystko. A tym czymś musiałaby być śmierć Słońca. Jest to zdecydowanie odległa wizja. Na pewno zbyt odległa, byśmy mogli ją doświadczyć, ale nie niemożliwa. Szacuje się, że Słońce wybuchnie za plus minus dziesięć miliardów lat.
Oh no!
Zanim to jednak zrobi, to Słońce z apetytem pożre naszą kochaną Ziemię i zakończy wielką wojnę tektoniczną oraz wiele mniejszych wojenek. Ale czy to będzie oznaczało koniec syzyfowej pracy? Dla Ziemi? Tak, jak najbardziej, bo przestanie ona istnieć, ale nie dla całej reszty kosmosu. Może Ziemi i Słońca już nie będzie, a na pewno nie w takiej formie, jaka jest teraz, ale zostaną jeszcze inne planety, gwiazdy czy inne obiekty, które jeszcze przez bardzo długi czas będą próbowały osiągnąć stan równowagi. Ale zawsze będzie coś stało im na przeszkodzie, by ten stan osiągnąć. Chociaż jest pewna iskierka nadziei. Może kiedyś, kiedy zgaśnie ostatnia gwiazda, a wraz z nią cały wszechświat, to może wtedy zajdą ostatnie procesy, które spowodują, że cały wszechświat zazna równowagi, a ten wielki i ciężki kamień zostanie w końcu wniesiony na szczyt.
Chyba że wydarzy się coś, co spowoduje, że ten ogromny głaz stoczy się tuż przed tym upragnionym szczytem, a cały proces powstawania i umierania wszechświata wydarzy się za drugim razem i za trzecim i za dziesiątym, tak zawsze. A ja dziękuję za wysłuchanie i do następnego. Nara.